Już 27 listopada odbędzie się strajk. Jaki jest cel tego strajku?
Cel tego strajku jest przede wszystkim zwrócenie uwagi rządzącym, ministrowi rolnictwa, ale również premierowi o bardzo trudnej sytuacji w rolnictwie. Również chcemy zwrócić uwagę na nasze problemy społeczeństwu, ponieważ społeczeństwo nie zdaje sobie sprawy, że dziś kupuje za horrendalne pieniądze produkt żywnościowy pozbawiony jakości, natomiast nasz najlepszy markowy jest niejednokrotnie niezbywalny. Proszę sobie zadać pytanie w sklepie, po ile ktoś kupuje na przykład kiełbasę, którą da się zjeść, po 40, po 50 zł. Natomiast rolnik za surowiec do jej produkcji dostaje 4,65 zł. Sprzedaje się towar z dziesięciokrotną marżą i nikt na to nie zwraca uwagi. I dlatego chcemy zwrócić na to uwagę rządzącym, konkretnie ministrowi rolnictwa, który będzie 27 na Międzynarodowych Targach Poznańskich w Poznaniu. Ma 10 minut samochodem od tych targów, żeby dojechać do nas, do Koszut w celu usłyszenia głosu prawdziwych rolników, a nie tylko tak zwanych elit.
Z jakimi wyzwaniami mogą mierzyć się w tym dniu kierowcy? Rozumiem, że droga będzie zupełnie zablokowana.
Tak, droga będzie zablokowana. Oczywiście przepraszamy za to, no ale my nie mamy wyjścia. Nie ukrywam, że ten strajk i tak został ukłon dla kierowców okrojony, ponieważ planowane były blokady przeprawy mostowe w całej Wielkopolsce, czyli można by było sparaliżować Wielkopolskę dość mocno. Natomiast my chcemy, to jest strajk symboliczny w Koszutach, który od wieków, od wielu lat jest taką, można powiedzieć, iskrą do dalszych protestów. Jest to strajk ostrzegawczy, pierwszy i po prostu najmniej w naszym przekonaniu inwazyjny, ponieważ no, Koszuty można w miarę zrobić objazdy, pewnie policja to zrobi, także no, przepraszamy mimo wszystko mieszkańców, ale no, protestujemy nie nam, bo nam się tak podoba, zmusza nas no to ekonomia i też trzeba jasno powiedzieć, my protestujemy również w trosce o ich zdrowie. My nie protestujemy, że rolnicy chcą kolejnych pieniędzy. Ja pragnę jasno zaznaczyć. My w naszych postulatach nie domagamy się żadnych dopłat, żadnych pieniędzy z budżetu państwa. My się domagamy konkretnych uregulowań prawnych, które ochronią zdrowie konsumentów i tym samym poprawią nasz byt ekonomiczny.